Ile czasu? dwadzieścia sekund.
We're not gonna make it.
Nie zdąży. piętnaście. Gotowe. Stan? Cześć.
I had
Miałam bardzo ciekawy dzień.
Yeah, I had kind of an interesting day myself.
Ja w sumie też. Opowiadaj.
Oh, just some terrorists I sent back
Jeden terrorysta wysłał prezent, który musiałem rozbroić, bo inaczej wylecielibyśmy w powietrze.
which had to be neutralized before blowing up the office.
Więc wyszedłem wcześniej.
Wow.
I mean it, honey. The world is being sent to hell on a handcart.
Świat stacza się coraz szybciej. Ludzie, którzy decydują się na dziecko, są po prostu okrutni.
I really think that anyone who's even thinking about having a child in this world is coldly considering an act of cruelty. I know.
Wiem, marudzę.
Complain. I'm sorry.
Przepraszam.
What's your news, baby?
A co u ciebie?
I'm pregnant.
Jestem w ciąży.
I'm sorry?
Fragment pochodzi z filmu Twierdza.